Podczas takich prac budowlanych konieczny jest nadzór archeologiczny.
Aha.
I stąd się to wzięło.
Ale coś podobno znaleziono, tak?
No to stoi pan przy tym.
Nie wiadomo, kiedy w Andrychowie pojawili się pierwsi Żydzi. Impulsem do regularnego osadnictwa stał się przywilej lokacyjny, nadany w 1767 roku przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego ówczesnemu właścicielowi dóbr andrychowskich Stanisławowi Ankwiczowi. Pod koniec XVIII wieku w Andrychowie rozpoczął się rozwój tkactwa, co przyciągnęło żydowskich kupców z innych regionów kraju. W 1799 roku w mieście zamieszkiwało zaledwie 37 Żydów, a w 1816 roku już 90. W 1851 roku Andrychów miał najwyższy w historii odsetek ludności żydowskiej. W 1884 roku na miejsce bożnicy drewnianej społeczność wybudowała murowaną synagogę na 600 miejsc. W tym też samym roku powstał cmentarz żydowski.
Zabudowania <clears throat> kierują się w kierunku północnym. <clears throat> I podejrzewamy, że po prostu kopiąc fundamenty pod ten blok, oni wykorzystali to, oparli się jakby o granicę i zarazem ścianę tego budynku, który no na pewno należał do gminy żydowskiej, bo jeżeli granica tu przebiegała, to to już było ich własnością i prawdopodobnie będą to odzyskiwać.
Mhm. Mhm. A pierwotnie gdzie stała w ogóle synagoga?
Tu.
Tutaj, gdzie jest ten budynek, tak?
Tam jest, ja się tego też niedawno dowiedziałem, no bo muszę wiedzieć, z czym mam do czynienia.
Mhm.
W przededniu wybuchu II wojny światowej w Andrychowie mieszkało 387 Żydów. 4 września 1939 roku miasto zostało zajęte przez wojska niemieckie. Natychmiast po wkroczeniu okupantów do miasta 3 września 1939 roku rozpoczęły się prześladowania. Niemcy, którym towarzyszyła grupka Polaków, rabowali żydowskie sklepy. Żydzi zamieszkujący budynki reprezentacyjne zostali z nich usunięci. W opróżnionych pomieszczeniach Niemcy ulokowali administrację, wojsko oraz policję. Niemcy zajęli także sklepy będące własnością Żydów, przekazując je w ręce tak zwanych mężów zaufania. Małe fabryki zostały przekazane w ręce Volksdeutschów. 25 listopada 1939 roku Niemcy podpalili synagogę. Według spisanych relacji naocznych świadków niemieccy żołnierze nie dopuścili nikogo do gaszenia bożnicy. Od początku okupacji władze niemieckie stosowały różne formy represji.
Andrychowscy Żydzi zmuszani byli do wywozu nieczystości, sprzątania ulic, do prac przy regulacji rzeki Wieprzówki. Jesienią 1941 roku władze niemieckie postanowiły utworzyć getto dla 300 Żydów. Jego lokalizację wyznaczono w najbiedniejszej części miasta, w trójkącie ulic Szewskiej, Brzegi i Koszyckiego. Na wiosnę 1942 roku władze niemieckie przystąpiły do systematycznego likwidowania gett. Łącznie zagładę przeżyło zaledwie 25 andrychowskich Żydów.
Akurat w takim 50-centymetrowej szerokości rowku udało nam się natrafić na relikty budynku związanego z synagogą żydowską, która została spalona. Miałem tutaj nadzory archeologiczne przy ulicy Daszyńskiego, osiedle Olszyny. Nigdy nie udało nam się natrafić na pozostałości starego Andrychowa.
Mhm.
A tutaj takie relikty ładne. No, jeszcze nie wiemy, jaki był jego charakter i przeznaczenie, ale była to dość wąska budowa, także mur, który tutaj widzimy, ma 4,70 m. Jest prawie w całości zachowany, to jest węższa ściana tej budowli.
Mhm. Czy w takich miejscach coś można znaleźć jeszcze innego oprócz właśnie fundamentów, czy może jakieś relikty przeszłości również?
No cóż, no to są niekiedy fragmenty jakichś tam słoiczków po różnego rodzaju maściach i tak dalej. My jeszcze pamiętamy z lat 60. Zawsze tak zwany materiał ruchomy występuje i zawsze natrafia się a to na monetę, a to na fragment jakiejś buteleczki, a to na jakiś przedmiot wykonany z metalu, z brązu. To są oczywiście jakieś takie detaliczne, małe części. Wprawdzie jesteśmy ograniczeni tutaj wykopem, ale prowadzimy badania ratownicze w tej chwili, no bo trzeba przede wszystkim bardzo dokładnie zdokumentować.